Siemanko wszystkim, tutaj piaggius. Chciałem pozdrowić wszystkich użytkowników skuterów net i oczywiście naszą ekipę krawczyków. Sorry za burdel w garażu, ale jak widać składam rzęcha i dość dużo rzeczy potrzebowałem, żeby go ogarnąć. Miałem problem po przywiezieniu, nie chciał mi zapalać. I teraz lekko mi zapalił, tak prawie wsadziłem nową świecę, zobaczymy, jak pali po prawie tygodniu przerwy. Zapalił. Trochę nierówno chodzi. O, i zgasł. Chyba świeca jest też ciulata, bo to jakaś stara. Muszę kupić nową. No nic, pozdrawiam wszystkich.